Oto trzy największe błędy prowadzenia firmowych mediów społecznościowych. Spotykam je bardzo często, a ich skutki są niemalże tragiczne. Po pierwsze, jest to brak spójności. dziesięć wyprodukowanych materiałów wygląda zupełnie inaczej. Brak tam spójności kolorystycznej, językowej, teksty są po prostu napisane zupełnie inaczej. Jeżeli ktoś, taki przypadkowy odbiorca, zobaczy te dziesięć publikacji, to w ogóle w swoim umyśle nie powiąże ich z jedną firmą. Tak więc wszystkie te działania są po prostu przepalaniem czasu i energii. Na miejscu drugim stawiam zbyt małe zasięgi, bo już wielokrotnie widziałem takie sytuacje, że jakiś post, rolka zostały opublikowane i w tym organicznym zasięgu nie zdobyły one żadnej popularności. Natomiast po włączeniu kampanii promowania do odpowiedniej grupy odbiorców, te materiały po prostu zaczęły żreć. Tam było mnóstwo komentarzy, udostępnień, reakcji i to wszystko miało po prostu sens dla danej firmy. Natomiast w zasięgu organicznym no niestety nie zadziało się nic ciekawego. Trzecim, najważniejszym błędem, jaki widzę w prowadzeniu firmowych social mediów, jest brak konsekwencji. Jest takie skakanie z kwiatka na kwiatek. Jeżeli ten produkt się nie sprzedaje, to nie, nie. Próbujemy inny, próbujemy jeszcze inny, a może ta oferta, a może jeszcze inna oferta, a może inny opis i klienci po prostu głupieją. Nie dajemy im nawet odpowiednio dużo czasu, aby mogli to przemyśleć. Jeżeli coś się jeden, dwa, trzy dni nie sprzedaje, to już jest podejmowana jakaś inna decyzja, jakaś inna oferta i to powoduje zupełny bałagan. Natomiast wszystkie duże światowe marki wiedzą, co sprzedają, trzymają się tego kluczowo i oferują cały czas te same rozwiązania do pewnej grupy klientów. Jeżeli i Ty w swojej firmie borykasz się z podobnymi problemami przy prowadzeniu firmowych social mediów, to bardzo chętnie poznam Twoje oczekiwania i wymagania. Już nieraz borykaliśmy się z tym problemem, także wiemy, jak sobie z tym poradzić. Zostaw tak pod tym wideo, a będziemy mogli zacząć działać. Będzie mi bardzo miło. A po więcej inspiracji, jak prowadzić firmowe media społecznościowe, lajkuj, subskrybuj. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczonka. Cześć!